Proszę wyobrazić sobie następującą sytuację. Jest rok 2007, moja małżonka wraca z pracy i zadaje mi pytanie, jaka jest różnica pomiędzy mężem a kochankiem. Ja lekko skonfundowany nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Na szczęście jest to kawał i ta różnica to 20 kilo. Traktuję jednak ten kawał jako informację zwrotną. Siadam przed komputerem, wpisuję frazę mężczyzna, kryzys wieku średniego, sport, odchudzanie. No i pomijając pierwszą sugestię algorytmu Google'a, która każe mi zabrać się za biegi ultra, patrzę na drugą pozycję, która nazywa się Ironman Triathlon. Postanawiam przygotować się do tego, żeby w ciągu 3 lat ukończyć zawody na dystansie Ironman, a po 10 latach zostaję mistrzem świata. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu, dlaczego uważam, że dużym niebezpieczeństwem jest moment, w którym realizujecie cel, osiągacie sukces i osiadacie na laurach. Na szczęście mnie się to nie zdarzyło, natomiast przyznaję bez bicia, bardzo dużą pokusą od 2017 roku, kiedy zostałem mistrzem świata, było powrócić na kanapę. Był ten moment, w którym stawałem przed lustrem, padał deszcz i zastanawiałem się, po co ja idę na kolejny trening, przecież jestem już mistrzem świata. I jak zacząłem analizować, dlaczego ciągle to robię, to doszedłem do wniosku, że jednym z kluczowych elementów, który świadczy o tym, że w pewnym momencie tytuł mistrza świata trafia tylko i wyłącznie na półkę, trafia tylko i wyłącznie do mojego CV, jest bardzo silna potrzeba rywalizacji, która jest jednym z kluczowych elementów, jeśli chodzi o motywację mojej osoby. Potrzeba rywalizacji rozumiana jako potrzeba osiągnięć. Z jednej strony możemy ją rozumieć jako konkurowanie z innymi, ale przyznam się Państwu, że w przypadku mistrza świata to już jest zdecydowanie mniej atrakcyjne. Co jest bardziej atrakcyjne, to rywalizowanie samemu ze sobą. Zegarek, jak ustawiam sobie cele czasowe, czy jestem w stanie zrealizować te cele czasowe, porównując to, w cudzysłowie mówiąc, z wykonami innych osób w podobnym wieku, to jest rzecz, która bardzo mnie nakręca. I to jest rzecz, która pokazuje, drodzy Państwo, że jednym z kluczowych elementów tego dość kryzysowego momentu, nazwijmy go niebezpieczeństwem sytuacji, w której osiadamy na laurach, jest zmiana. Zmiana czy to celu, zmiana czy to dyscypliny. W moim przypadku skończyłem uprawiać triatlon, zacząłem się zajmować bieganiem, czy to sposobu wykonywania danego zadania. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, w jaki sposób zmiana może spowodować ten motywacyjny boost, Jak zmiana wpływa na to, że nie osiadamy na laurach i nie rozpływamy się w tym, co można by było nazwać strefą komfortu, zapraszam do odwiedzenia naszej strony. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału.